Tak się prezentuje to miejsce. Jakbyście chcieli też tutaj wstąpić. Tam jest chyba nawet jakieś zejście na dół. Poszło. Właśnie wpłaciliśmy na kartę i będziemy jechać teraz z powrotnym czymśkolwiek. Mamy już wieczór, idziemy trochę przejść się dalej. Powiem wam szczerze, że jakbyśmy byli nieco dłużej niż 4 dni i 3,5 dnia i byśmy nie mieli kolacji w pakiecie naszym.
Panie. 3,5.
To jest to Kalypso Beach Club. Gdybyśmy nieco dłużej tu byli, nie mieli tego posiłku na wieczór, to pewnie byśmy się stołowali w tych budkach, które tutaj są dookoła, ponieważ ich jest tak sporo, macie tak olbrzymi wybór do gastronomii, te restauracji, jakichś kawiarni, innych rzeczy, po fast foody, pizzę i tak dalej. Naprawdę i to całkiem to jest wszystko nowe, jakieś stare, to są normalnie nowe pawilony, dość naprawdę ładnie wyglądają. Każdy naprawdę kusi, żeby tam przejść się i usiąść do nich. Co nawet jeśli macie ochotę obejrzeć jakiś mecz, na spokojnie znajdziecie miejscówkę. Macie ochotę przeczytać książki, tak samo, jakąś kawę wymyślą. Wszystko tu się znajduje.
Na laptopie się załadujcie.
Są kontakty, jeśli macie potrzebę naładować telefon, laptopa, popracować. Wszystko tutaj jest. Nic tylko tutaj przyjeżdżać. A, śmigają talenty. No, jedziesz, dawaj. Całkiem fajnie. Nie spodziewałam się, że taki klimat będzie o tej porze. Podoba mi się. Nieco wieje, ponieważ... Nie wiem, czy mnie słychać w ogóle, ale wieje, ponieważ dzisiaj w nocy ma być burza. Jutro rano wylatujemy i mamy nieco obawy, że może do rana to nie przejdzie. Słychać mnie, halo?
Ładnie tu, jesteśmy w Kalypso Beach Club. I ładnie pachnie. Ładnie. Jeszcze dziewczyna dojdzie.
Na dwójeczkę jakąś, tak? Na środek.
Gdzie?
Nie wiem, a można alternatywkę napić?
Można. Chcesz tutaj?
Zimno będzie sobie.
Jedzonko jakieś. Shisha.
Ty masz drinki same? Nie. Czy na końcu są drinki?
Gin, whisky, World Cocktails. 1500, 500. Są ładne. To jest ładne. Kafe z alkoholem. Irish coffee. Deserki. Ładne. Te mi się podobają.
No, najfajniejsze, nie?
No.
Hello.
<laughs>
My name is Hasan.
Okay, hello Sasan. <laughs> Thanks.
Welcome to Calypso. Onu öyle yakamazsın.
Oh, surprise, surprise.
Çok yakar.
Who has birthday? <laughs> Szczęśliwego nowego roku. Uhu! Nie wiem, o co chodzi, ale to jest dla nas. <laughs> To jest drink Harry'ego Pottera. Takie rarytaski kosztują za 1200 lir.
Każdy jeden tam kosztuje około 1000, nie?
Chodzi o właśnie to zestawienie, co sobie Kamil tutaj wybrał z ananasem. Ja sobie zamówiłam pina coladę za 550. Łącznie to wyjdzie 1750. I do tego Kamil dostał jeszcze tutaj, proszę bardzo, sztucznego ognia. I właśnie tutaj taki drink Harry Potter, który się nie pije, <laughs> pamiętajcie. Ale mam drina.
Myślę, jakby tutaj tak się dało taką porę, też by wyglądało tak ładnie.
Czy nie?
Dobre, ale jeszcze muszę zrobić jednego łyczka, żeby stwierdzić na pewno, bo mam wrażenie, że kiedyś piłam lepszy. Nie obrażając Kalypso. Nie no, dobre jest, dobre jest, nie przesadzę. Dziękuję serdecznie. Właśnie byliśmy w Kalypso Beach Club. Można tak nazwać club, bo muzyka grała. Była pani na DJ-ce, ale się zmyła, bo jest zimno, ponieważ będzie dzisiaj wichura w nocy. Może dojść nawet do burzy. Jest niezbyt przyjemnie, bo już jest zimno dość. Ale fajnie, że mieliśmy możliwość tutaj przyjść zobaczyć, bo już jak wcześniej widzieliście, za dnia tutaj sobie zrobiliśmy spacerek, patrzyliśmy, gdzie można się wybrać. Po drodze będziemy jeszcze mijać jeden fajny beach club, Flamingo, jeszcze Roxy, ale zobaczymy, czy w ogóle one są czynne. Bo akurat ten tutaj Kalypso wcześniej zapytaliśmy się, do której jest bar czynny. Jak szliśmy, więc wiedzieliśmy. A generalnie to bym chciała wam powiedzieć, że mamy na osi wpół do pierwszej w nocy, a musimy być na lotnisku jakoś szósta po szóstej. <laughs> Więc tradycyjnie tak się kończą nasze wieczorki, ponieważ mało czasu akurat mieliśmy na pobyt tutaj, więc stwierdziliśmy, że tak trzeba uczcić nasz pobyt, ten czterodniowy, taki majówkowy, więc dzięki serdecznie za poświęcony czas. Jeśli Wam się spodoba, macie możliwość tutaj ich przyjechać i wiecie, co się znajduje w tej zachodniej części Antalya, <laughs> jakkolwiek to się wymawia. Ciao!
Anataja.
Alantaja! <laughs>